Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na kolejny dzień wyzwania wiosennych porządków. Miłego oglądania.
You take my love for granted. Say a bunch of stuff you never mean, yeah.
I dzisiaj zajęłam się drzwiami i tymi włącznikami światła.
You cost them more,
Przecieram wszystko, używam do tego mieszanki wody i mydła kastylijskiego.
my love for granted. We keep on talking from body to body, yeah. Getting closer to just being nothing else. Uh, I'm
I dzisiejszy dzień, nie wiem, zajął mi chyba niecałe dziesięć minut, więc naprawdę bardzo szybko to poszło.
that your love is from a different place. It's toxic, babe. Not sure what I expected. To think you wouldn't be so reckless. I keep on pretending I know it better.
Ja już odwiesiłam te torebki, zajęłam się innymi drzwiami i ja tutaj, jak widzicie, tak naprawdę tylko przecieram te drzwi z kurzu. I dopiero jak zrobiłam już tak naprawdę pozostałe te drzwi, to mi jakoś tak, wiecie, do głowy przyszło, że kurczę, tutaj to chyba jednak jest brud. No i rzeczywiście, tylko że to już jest na drugi dzień, bo w tym pierwszym dniu to już nie bardzo mogłam. I dlatego wróciłam tutaj właśnie na drugi dzień, żeby doczyścić to. I ja używam do tego takiej gąbki nierysującej. Ja ją kupuję zazwyczaj albo w Action, albo w Kiku. Chyba też są w Pepco, ale już dawno nie byłam, więc nie wiem <laughs> tak na sto procent. Ja je bardzo lubię, bo no, bardzo ułatwiają i przyspieszają pracę. A resztę to jest tylko właśnie ten płyn, ta mieszanka wody i mydła kastylijskiego. I jak widzicie, naprawdę momentalnie wszystko zeszło. Ja tutaj trochę tak, wiecie, zedytowałam to, że, żeby była ciągłość, ale chciałam Wam powiedzieć, że to jest właśnie inny dzień i chciałam tylko wrócić to doczyścić. Jeśli chodzi o wycieranie włączników, to tutaj te w pokoju to tak naprawdę wystarczyło przetrzeć i tam kurz był tylko. Ale zauważyłam, że zwłaszcza włączniki przy kuchni, przy łazienkach, no one często bywają dużo bardziej brudne i tam często przydaje się magiczna gąbka. Jeśli chodzi o farbę dookoła włączników, to tutaj owszem, można użyć magicznej gąbki, ale trzeba mieć na uwadze, że niestety zależy, jaka jest farba użyta na ścianie, bo nie wszystkie są y, współpracujące z magiczną gąbką, że tak powiem, bo niestety, ale może nam się farba zetrzeć. I no, po pierwsze, najlepiej jest sprawdzić na jakiejś małej, niewidocznej powierzchni. Po drugie, na pewno nie możemy bardzo mocno trzeć tą magiczną gąbką, bo wtedy to nawet jak jest najlepsza farba, to niestety, ale możemy zetrzeć. Więc no, jeśli mamy potrzebę przetarcia włączników i ściany dookoła nich magiczną gąbką, to pamiętajcie, żeby zawsze robić to z wyczuciem.
Never be stuck by you. Oh, watch me dancing in the colors, lightning blowing up a thunder, wash it over me. We got everything we
I prawdopodobnie będzie jutro filmik, ponieważ chciałam zakończyć już sprzątanie tego jednego piętra. Nie obiecuję tak na sto procent, no bo nie chcę, żeby się okazało, że nie dotrzymam słowa. Ale no mówię, no mam w planach, mam nadzieję, że mi się uda to zrealizować. Póki co bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, no i mam nadzieję, że do jutra.
Moonlight on your naked skin, summer's blind us to give in. Where you wanna go, where you wanna go.